Siemanko, siemanko, więc bardzo serdecznie w mojej kuchni dzisiaj będziemy gotować fretki. Kąpać będziemy fretki, ale żeby wykąpać fretkę, potrzebujemy zlewu, bo moje fretki boją się łazienki. Nie wiem czemu. I potrzebujemy fretki, idziemy po fretkę. Chodź, chodź po fretkę, idziemy. Chodź, fretka, jesteś gotowa? Tu jest ciemno w chuj, bo one tu mają swoje miejsce i chuj, ma być ciemno. Chodź. Najpierw fretka numer jeden. Dzień dobry, przed wami jest Sona. Masz piątaka, cwelu. Dobra, yy, idziemy ją kąpać, bo już trochę capisz? Nie capisz, pokaż stopę. Nie śmierdzą ci stopy. Ogólnie fretki moje, fretki kochane, boją się w chuj. Yy, gdzie tam idziesz? Chodź tu. Fajna woda, co? Zobacz, jaka zajebista woda. Nie no, świetna jest. Dawaj wodę. Dawaj wodę. Zajebista woda, co? Chodź. Zaraz szczura będziemy tutaj, prawda, wsadzać. Chodź, zrobimy tak. Pa, zobacz, jaka fajna woda. Ty, pa, jesteś w środku. Będziesz stąd uciekać? Tu mieszkaniu jeszcze ich nie kąpaliśmy, więc... Fajna woda? No możesz wyjść, jak chcesz. Ale woda fajniejsza jest, ej. Dobra. Trzeba to zrobić trochę na siłę. Ale najlepsze przed nami, bo najlepiej zachowuje się fretka już po kąpieli. Dobra, dobra, przestań. Ty lubisz wodę przecież. Kurwa, lubisz wodę. Nie lubisz wody? Czy jednak nie lubi wody? Dobra. Uwaga, teraz mamy szczura. Przestań. Uspokój się. Uspokój się. Nie oddychaj tak ciężko, bo to ci nic nie da. Szczurek. Nie. Tak wygląda fretka zmoczona. Nie za bardzo chcę ją męczyć. Przestań. No i po co tam ryj podsadzasz? Warto było? Przestań. I tak cię wykąpię i tak, wiesz, że mam więcej siły od ciebie jeszcze. Nie. Dawaj nogi. Przestań. Ogon. No i tak możesz stać grzecznie. Nie.
Misiek, ty jesteś panią kuchni. W którą stronę jest woda chłodniejsza? Bo się nagle ciepła zrobiła. O! No i fajnie. Trochę nachlapiemy. Przestań panikować. No jaka ty spokojna teraz się zrobiłaś. Dobra. Fretka wykąpana poza głową i teraz się zacznie raid po chałupie. W tym oto celu mamy tutaj nawalone ręczników. O, zaczyna się. Mm, zaczyna się. I te oto ręczniki trzeba zrobić tako, bo fretka teraz będzie odwalać.
Nie tak.
Dasz radę tak nagrać? Zaczynamy raid po chałupie. Chodź, co się stało? Wbrew pozorom ona nie dostała paraliżu, <laughs> ani żadnej choroby, tylko ona chce się wytrzeć. Chodź. I tak mniej więcej wygląda kąpanie fretek. Ona się jeszcze trzęsie, ale już się w sumie wytarła. I spoko jest to, że nie trzeba ich wycierać. Można im trochę pomóc, ale zwykle to one się same wycierają. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się taki odcinek podobał. Idę fretkę dalej do wycieralni wziąć. Trzymajcie się, cześć.
Who do the shit that I do?